Cześć, jesteśmy w sztabie Kartmax. Naszym gościem jest Asia oraz Natalka. I pierwsze pytanie, Natalka, do ciebie. Ilu wolontariuszy jest w tym roku?
W tym roku gra u nas w moim sztabie, czyli 5383, 175 wolontariuszy.
Jest to więcej niż w poprzednim roku?
Tak, dostaliśmy o 35 wolontariuszy więcej.
Asia, teraz pytanie do ciebie. Powiedz mi, jaki jest temat przewodni tegorocznego finału?
W tym roku gramy z głową dla oddziałów laryngologii, otolaryngologii oraz na sprzęt do diagnostyki głowy.
I raz. I dwa.
Czym dla ciebie osobiście jest wośp?
Pomocą tym najsłabszym i najbardziej potrzebujących.
Pamiętasz swój pierwszy raz jako wolontariuszka?
Oj, to pierwszy raz mój był dawno temu, wtedy tylko zbierałam pieniądze. W tamtym roku włączyłam się w sztab z naszej szkoły i w finał, gdzie organizowaliśmy takie zajęcia dla dzieci. Tak więc podczas organizowania jestem teraz jakby drugi rok z rzędu.
Sama też miałam okazję korzystać ze sprzętu wośp, a dokładnie z inkubatora.
Czy wośp realnie wpływa na polską służbę zdrowia?
Tak, myślę, że bardzo.
No tak, jaki ty masz numer? 23. A to świetnie się składa.
Jakie atrakcje w tym roku mogliśmy zobaczyć na finale w Lublinie?
W tym roku mogliśmy zobaczyć prezentacje przygotowane przez naszych wolontariuszy. Były to m.in. pokazy makijażu, trening z trenerem personalnym, animacje dla dzieci oraz koncert Capri, czyli jednej z lubelskich wykonawczyń wokalistek, która ostatnio zdobyła bardzo prestiżową nagrodę.
Jaki był odbiór tegorocznego finału?
Bardzo duży, zaskakująco duży, mimo że w tym roku przenieśliśmy się do sieci i wydarzenia nie były organizowane w formie stacjonarnej.
Jakimi trzema słowami, Blanka, określiłabyś wośp?
Pomoc, dobro i wielkie serducho.